Szanowni Państwo, w imieniu Autokompas i jego kapitana witamy na pokładzie podcastu dla globtroterów motoryzacji. Dzisiejszy przejazd odbędzie się na trasie Warszawa-Szanghaj, bez przesiadek. Życzymy miłych wrażeń. Uwaga! Stewardessy miały wczoraj imieniny!
Północ, południe, wschód, zachód, Azja, Europa, Ameryka, Australia. Dokąd zaprowadzi Was Autokompas? Zapraszamy. Podcast dla globtroterów motoryzacji. Cześć, witam wszystkich po ponadmiesięcznej przerwie. Na początek garść newsów związanych z drugą częścią dzisiejszego odcinka, który dotyczy czwartego przykazania zakupu aut używanych. A zatem Polska w końcu dołączyła do Eurocaris. Co to jest? Europejski System Informacji o Pojazdach, o prawach jazdy oraz o polisach ubezpieczeniowych. Stało się to już dosyć dawno, bo w lipcu dwa tysiące dziesiątego roku. Jednak chyba do dnia dzisiejszego prawie nikt o tym zupełnie nie wie. System ten umożliwia państwom uczestniczącym w tym programie wymianę danych na temat pojazdu i tak dalej. Realizacja projektu przyczynia się do zwiększenia skuteczności w walce z kradzieżą pojazdów i oszustwami związanymi z rejestracją pojazdów. System umożliwia organom dokonywanie porównań danych dokumentów z danymi zgromadzonymi w systemie Eurocaris. Ale oczywiście nie rozwiązuje to wszystkich problemów, które później omówimy. Nie wiem, czy wiecie, ale w motoryzacyjnym świecie istnieją również organizacje non-profit. Jedną z nich jest E A I T I. To stowarzyszenie założone w U S A w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku, a od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego działające także w Europie.
Stowarzyszenie zrzesza profesjonalistów wywodzących się ze służb publicznych oraz osób prywatnych, których działalność zawodowa związana jest ze zwalczaniem lub przeciwdziałaniem przestępczości samochodowej. Do takiej organizacji oczywiście mamy też dostęp, co pośrednio może nam pomóc w zakupie samochodu używanego. Pamiętajmy, kto pyta, nie błądzi, a przezorny zawsze ubezpieczony. Wiadomość numer dwa również będzie pochodziła z naszego polskiego podwórka. W ostatnim czasie się, dużo się mówi na temat zmian przepisów dotyczących nauki jazdy, zmian prawa jazdy i tak dalej, i tak dalej. A tu tylnymi drzwiami nie na świeczniku wchodzi co? Auto dla czternastolatka. Od dziewiętnastego stycznia dwa tysiące trzeciego roku, zgodnie z nowelizacją ustawy o kierujących pojazdami, wniesione zostały zmiany, które wprowadzają, iż osoba, która nie ukończyła osiemnastego roku życia, może uzyskać prawo jazdy kategorii A M, A jeden, B jeden lub kategorii T, ale oczywiście za pisemną zgodą rodzica lub opiekuna danego delikwenta. Czyli nastolatki teraz mogą poruszać się tak zwanymi czterokołowcami lekkimi. Auta muszą być w klasie L sześć E lub L siedem E i posiadać oczywiście polską homologację. Zmiany tych przepisów oczywiście spowodowały koniec tradycyjnej karty motorowej. Od razu nasuwa się pytanie, jakie parametry musi mieć taki ultralekki mikrokar? Nie ma to nic nadzwyczajnego i skomplikowanego. Pojemność takiego auta nie może przekraczać pięciuset centymetrów sześciennych, natomiast masa pojazdu również nie może przekraczać czterystu kilogramów. A prędkość maksymalna takiej wściekłej bestii to nie więcej niż czterdzieści pięć kilometrów na godzinę. Różne zapewne w naszym kraju będą opinie dotyczące tej zmiany przepisów. Ale moim zdaniem summa summarum to dobrze, iż młodzież będzie mogła wcześniej zacząć szkolenie do przyszłej jazdy klasycznymi autami. Tego typu pojazdy samochodowe, w związku z tym, że mają w sobie bardzo dużo nowoczesnej technologii, chociażby w związku ze swoją ultralekką wagą, cenowo plasują się w kwotach na poziomie tradycyjnych aut, czyli od czterdziestu tysięcy złotych wzwyż. Trzeci news spokojnie możemy nazwać wojny patentowe. Aczkolwiek w motoryzacji jeszcze w tym temacie za bardzo nie ma jakiejś szczególnej eskalacji.
Jak się okazuje, nie tylko firmy technologiczne, takie jak Apple czy Samsung, tworzą wiele patentów i starają się o nie mocno walczyć. Motoryzacja również w tym temacie ma swoich liderów. Otóż grupa P S A szósty rok z rzędu okazała się najbardziej innowacyjną i płodną, jeśli chodzi o patenty, firmą we Francji. Tylko w dwa tysiące dwunastym roku zgłosili prawie tysiąc czterysta patentów. Z tego sto szesnaście patentów dotyczyło najnowszej modularnej płyty podłogowej do najnowocześniejszych aut. Zgłosili również osiemdziesiąt patentów do konstrukcji Hybrid R, o której mówiłem we wcześniejszych podcastach. Jest to osiemdziesiąt patentów wykorzystujących sprężone powietrze do poruszania naszych samochodów przyszłości. Musicie przyznać, iż stanowi to milowy krok w motoryzacji. Pamiętajmy, iż specjalnością grupy P S A Peugeot Citroën jest hydraulika, obniżone spalanie oraz silniki H D I. W ostatnim czasie nawet Grand Design. To ta sama firma, która dwanaście lat temu wymyśliła filtr cząstek stałych, pozycjonując się w awangardzie aut ekologicznych. Czwarty news y, utrzyma nas dalej w klimatach światowej technologii motoryzacyjnej. Nawet Polska w tym ma swój świetny akcent. Hello, my name is Jurek i jestem samochodem. Pierwszym polskim autonomicznym samochodem. Tak, tak, jak słyszeliście, nie tylko Google potrafi ze swoimi miliardami coś urzeczywistnić. Ta kosmiczna maszyna działa w oparciu o system LIDAR, czyli G P S, czujniki laserowe, kamery sprawdzające otoczenie. A zatem z tą technologią rodem z NASA mamy na pokładzie autopilota. Ciekawość od razu podpowiada pytanie, a kto jest twórcą tego pięknego samochodu? Są nimi studenci z Wrocławia. Zapowiadają, iż nie będzie to auto widmo, ani pojazd stricte autonomiczny, ale specjalny system, który będziemy mogli zastosować w każdym aucie. Z pewnością to rozwiązanie będzie miało wiele zastosowań. No to mamy swoją autorską Dolinę Krzemową. Gratulacje! No to teraz coś z innej beczki. Piąty i ostatni news. To coś u nas rzadko spotykanego, a mianowicie list otwarty do ministra finansów od polskiej branży motoryzacyjnej. Pochodzi on z trzeciego kwietnia tego roku, a ma za zadanie opanować ministerstwo, aby nie kroiło nas z podatków i nie wpędzało naszej motoryzacji jeszcze bardziej w szarą strefę. Przecież również tym podcastem walczymy, aby zwiększyć świadomość i kulturę motoryzacyjną, a nie cofać ją do czasu giełdy na Bemowie. Swoją drogą to było Eldorado.
Dobra, w skrócie. W liście tym jest mowa, aby nasi rządzący nie cięli przywilejów podatkowych. Oczywiście mówię to w dużym uproszczeniu. Autorzy listu proszą, sugerują, aby nie zmniejszać możliwości odliczeń podatkowych V A T u od zakupu aut. Dotyczy to również napraw, przeglądów yy, serwisowych. Obecnie, jak wszyscy wiemy, yy, odliczenia to sześćdziesiąt procent z V A T, jednak nie więcej niż sześć tysięcy. Dotyczy to oczywiście zakupu samochodu osobowego. Natomiast yy, do dnia dzisiejszego mamy, korzystając z auta w firmie, mamy sto procent V A T u do odliczenia od napraw i przeglądów. Natomiast nowa propozycja naszych rządzących no, wydaje się dosyć ekstremalna. To znaczy chodzi o zmniejszenie z sześćdziesięciu do pięćdziesięciu procent V A T u, jak również do pięćdziesięciu procent przycięcie kosztów, jeżeli chodzi o przeglądy i serwisowanie samochodów. Na szczęście opinię Polskiego Związku Przemysłu Motoryzacyjnego i Związku Dealerów Samochodów podziela również Komisja Europejska, która uważa, iż propozycje zmian naszych ustawodawców są niepełne i niejasne. Dzięki Bogu w Komisji Europejskiej mamy jeszcze jakąś minimalną blokadę. Mam nadzieję, iż nasi rządzący opanują się w tym szale, bo inaczej w innym wypadku sami będą już kupować tylko samochody nowe w salonach. Teraz ostro hamujemy, aby skupić się na naszym stałym punkcie programu, a zatem na dziesięciu przykazań dotyczących zakupu samochodów używanych. Dziś omówimy czwarte przykazanie, nazwałem je ziarno niepewności, a chodzi oczywiście o stan prawny przy zakupie samochodów używanych. Zacznę nietypowo. Postaram się to trochę wytłumaczyć w inny sposób. Zastanówmy się, czy kupując na przykład nieruchomość, czy sprawdzamy stan prawny, tak zwaną hipotekę i drążymy głęboko w papierach przed zakupem naszego e, ukochanego miejsca na ziemi? Oczywiście tak. A zatem powiedzcie mi, dlaczego przed zakupem auta nie robimy tak samo? Z moich prywatnych obserwacji wynika to po prostu banalnie z niewiedzy. Jest to wynikiem oczywiście również tego, iż Polska jest młodym rynkiem motoryzacyjnym. Często przy zakupie aut słyszałem ogólne stwierdzenia, pewnie jest wszystko w porządku, czyli taki po prostu totolotek.
W związku z tym, że w naszym kraju nasilają się windykacje, oczywiście nie tylko motoryzacyjne, proponowałbym skończyć już po prostu z tym spontanicznym i beztroskim zaufaniem do sprzedawcy i przedmiotu, jaki kupujemy. Bo inaczej cały czas będzie się potwierdzało, że kupujemy samochody z niewiedzy lub cały czas będziemy twierdzić, a pewnie mi się to nie przydarzy, kupiłem już dziesięć aut w życiu, nigdy nie było takiego problemu. I tak dalej, i tak dalej, aż w końcu się obudzimy z tak zwaną ręką w nocniku. Za często chodzimy na skróty, a przy zakupie auta nie może być mowy o żadnych skrótach. Nie wiem, być może zauważyliście, że przy zakupie samochodu na drugim biegunie znowu jesteśmy bardzo nadzwyczaj ostrożni i przezorni. Chodzi o ten moment, w którym zastanawiając się nad zakupem samochodu, sprawdzamy, czy na pewno szafa nie jest przekręcona, czy na pewno samochód nie był składany z kilku, czy nie przechodził zbyt wielu napraw blacharsko-lakierniczych, prawda? I takie szczegóły dotyczące stanu technicznego auta. To jest oczywiście ważne, ale no nie zapominajmy, że za chwilę możemy wysypać się na pośpiesznie zawartej transakcji, w której gubi nas brak cierpliwości i znajomości elementarnych przepisów, zasad. Uwaga! Pośpiech jest wskazany, ale przy łapaniu much, a nie przy kupowaniu aut. A jak się nie znamy i nie mamy cierpliwości, to zapłaćmy normalną cenę auta i zostawmy to na barkach profesjonalnego sprzedawcy. Nie wchodźmy sami do rzeki z piraniami, bo wyjdziemy po prostu goli i wesoli. W Polsce pośredniczeniem w handlu używanymi samochodami w dalszym ciągu zajmuje się wiele przypadkowych osób, które nie mają zarejestrowanej firmy, a zatem no, nie ma też takiej do końca odpowiedzialności, ponieważ w innym wypadku musielibyśmy tą osobę ciągać, owszem, po sądach, ale oczywiście cywilnych. Dużo z tych osób trudni się jeszcze sprowadzeniem samochodów z zagranicy, ich pobieżną naprawą, a potem odsprzedażą, na przykład na podstawione osoby lub przepisując na kolanie kolejną fakturę. Wszystko w taki sposób, aby dane faktycznego importera nigdy nie dotarły do urzędu skarbowego. Przedstawiłem tu Wam oczywiście taki przykład już bardzo ekstremalny, ale niestety często powtarzający się w naszym kraju. I jeżeli wejdziemy w taką transakcję, gdzie ta osobowość prawna samochodu do końca nie jest znana, no to oczywiście jesteśmy ugotowani na twardo i na miękko. Podam jeszcze jeden klasyczny przykład z naszego podwórka. Dotyczy on zarówno umów cywilnoprawnych, jak i faktur. Utarło się w naszym kraju, że jeżeli w dowodzie rejestracyjnym